I powiem wam tak. W różnych biznesach usłyszycie te same historie. I jest tak, że kiedy ludzie budują biznes, powiedzmy w Ameryce, to mówią dokładnie te same historie. U nas idzie słabo. A my słuchamy tych historii o tamtym kraju i mówimy: ej, ale tam to mają zawsze zieloną trawę, tam się zawsze wszystko zapina. Był taki moment w biznesie, w którym myśmy z Aśką startowali wiele lat temu, kiedy ci zza oceanu patrzyli na Europę i mówili: u was to trawa jest zielona przez dwanaście miesięcy w roku. Jak wy to robicie, że biznes rośnie? A my patrzyliśmy za ocean i mówiliśmy: ale u was idzie. Cały numer polega na tym, że tam, gdzie przykładasz swoją uwagę, tam się coś dzieje. I tak to po prostu jest. Kiedy skupiasz się na... Nie wiem, czy pamiętacie taki, taką ilustrację, była mucha, która siedzi na kupie, to dobrze brzmi, chociaż bardziej dosadne słowo tutaj byłoby zasadniejsze.
Kupię.
I jest pszczoła, która ciągnie do kwiatów. Kiedy skupiasz się na kupie, to masz kupę. Kiedy skupiasz się na kwiatku, to masz kwiatek. I teraz pytanie, kim chcesz być? Nie tylko w tym biznesie, ale w życiu. Muchą czy pszczołą? Pamiętaj, mucha ciągnie tylko do jednego. Unikaj much. Tam zawsze śmierdzi. Tam nic się nie udaje. Ale kiedy jesteś w otoczeniu pszczół, to jest takie sformułowanie pracowity jak pszczoła. I coś w tym jest. Pszczoła jest bardzo pracowitym stworzeniem. Ale co ciekawe, efekty tej pracy są widoczne zawsze. Zawsze. I to środowisko pszczół powoduje, że tam nikt nie wnika, czy w danym momencie jest zimniej, czy cieplej. Trzeba wykonać pracę. I tak jest też w naszym biznesie. Jeśli jesteś muchą, nie zrobisz tego biznesu, bo skupiasz się na kupie. Ale kiedy jesteś pszczołą, ciągniesz do tego, co piękne. I kiedy myślę o naszym biznesie, kiedy myślę o produkcie, którego możesz być w pełni pewien, kiedy myślę o firmie, która ma piętnastoletnią tradycję, kiedy myślę o właścicielu, który chce z nami być w Polsce, no to jaką trzeba być muchą, żeby stwierdzać, nie, to się nie uda, to się nie zapnie, to nie wystartuje.
Ale ładnie to ująłeś. <laughs> Jaką trzeba być muchą.
Słuchajcie, lądując i kończąc jakby tą naszą oficjalną część, chcę wam wszystkim podziękować i pogratulować, że tu jesteście.
Dlatego, że ciągle będę przypominał, że jesteśmy na początku tej drogi. Jesteśmy w miejscu, kiedy tak naprawdę dopiero startujemy ten biznes w Polsce. Jesteśmy w miejscu, kiedy większość ludzi kompletnie tego nie słyszała ani nie widziała. Ale Wojtek pokazał ciekawą statystykę. dwanaście procent naszych rodaków lokuje swoje środki w metale albo w kruszce. Co to oznacza? Że co dziesiąty może być zainteresowany naszym biznesem. Co to oznacza w praktyce? Wykonasz dziesięć telefonów, dziesięć spotkań, jednego gościa masz w biznesie. A często jest tak, że wykonasz dwa telefony, zero spotkań i mówisz, biznes mi nie idzie. No nie idzie i nie pójdzie, bo statystyka jest niestety bezwzględna. Narzędzia, nad którymi y, pracuje firma, to co słyszeliśmy od doktora Lubosza, to dla świadka online, czyli dla ludzi takich jak my, którzy działają w dużej mierze w oparciu właśnie o, o tą dźwignię, jaką jest internet, to może być mega rzecz, mega narzędzie. Ale z narzędziem jest tak, że jak nie wiesz, jak go używać, to i tak źle użyjesz. Albo możesz mieć najlepszy młotek na świecie, ale kiedy go nie weźmiesz w rękę i nie uderzysz w gwoździa, to go po prostu nie wbijesz, bo narzędzie trzeba używać. I co z tego, że firma przygotuje nam narzędzia, kiedy nie będziemy tego używali? I teraz pytanie, na ile poważnie traktujemy biznes? Bo dla mnie, kiedy myślę o biznesie i patrzę na ludzi, którzy zaangażowali się w biznesy, które dzisiaj dla nich działają, wielcy ludzie, wielcy tego świata, to są ci, którzy poważnie traktowali swój biznes. I myślę, że wyjeżdżając z tego miejsca, każdy z nas powinien wyjechać też z odpowiedzią na pytanie, czy ja poważnie traktuję ten biznes. Bo jeśli ja poważnie traktuję ten biznes, to prawdopodobnie za kilka, kilkanaście miesięcy ten biznes zacznie poważnie traktować mnie. Ale jeśli ja go traktuję tak sobie, to nie ma się co dziwić, że biznes również ciebie będzie w taki sposób traktował. Bo jeśli udajesz, że pracujesz, to firma udaje, że ci płaci. I wszyscy powinni być zadowoleni. Tak czy nie?
Dokładnie.
Tak to po prostu jest. Ale kiedy robisz to, co należy zrobić, to to zaczyna się w którymś momencie zapinać. Dla jednego szybciej, dla drugiego wolniej, ale koniec końców tak to po prostu działa. Jestem przekonany co do jednego. Część z nas pewnie wyjedzie z tego spotkania, wrócimy do swoich domów i kiedy jeszcze będziemy w podróży, kto to mówi? Asia chyba to mówiła, to będziemy nakręceni! Usłyszałem coś ciekawego i w poniedziałek zacznę to robić. I przyjedziesz do domu i podzielisz się tą informacją ze swoją żoną, albo dziewczyną, albo mężem.
I zwarcie.
<laughs> I czasami usłyszysz, stary.
Ci przejdzie. I korki wywaliło.
I teraz pytanie, co z tym zrobisz?
No. Nie podzielę się informacją.
Słuchajcie, każdy biznes buduje się zaangażowaniem, czasem i dobrymi decyzjami. Ale padły tutaj jeszcze dosłownie przed chwilą z ust yy, doktora Lubosza dwa słowa bardzo kluczowe. Jedno z nich to było, zapisałem to, reputacja. On kiedy pojechał yy, załatwiać swoje diamentowe tematy na samym początku, to potem kiedy wrócił, to budował swoją reputację. I reputacja w biznesie, to wiecie, to nie jest szmata, którą można ocierać usta. Na reputację pracujecie tu i teraz. Od dzisiaj będziecie pracowali przez kolejne miesiące i lata. Jeśli sobie ją zszargasz, to nie zrobisz żadnego biznesu. Bo ludzie się do ciebie nie będą przyłączali, bo ludzie ci po prostu nie będą ufali. Także dbaj o swoją reputację. Kiedy proponujesz ludziom biznes, to proponuj im biznes, który nie nadszarpnie twojej reputacji. Bo jeśli biznes się wyłoży, to straciłeś twarz. A jak to mówią, twarz i ma się po jednej. I drugie słowo, lojalność. To jest magiczne słowo. Lubię to słowo. Kiedyś komuś odpowiedziałem, że lojalność to nie jest coś, co możesz, czego możesz od kogokolwiek wymagać. Ale lojalność to jest coś, co możesz komuś najzwyczajniej jedynie zaproponować. I pamiętaj o jednej rzeczy. Kiedy jesteś lojalny wobec ludzi, kiedy jesteś lojalny wobec firmy, to to również w perspektywie czasu się zapina. I to są rzeczy, które też nie działają jak za pstryknięciem palców, że dzisiaj będę lojalny, a za tydzień będę miał z tego profity. To też nie tędy droga. To zupełnie inaczej funkcjonuje. Od pewnego momentu, kiedy wkraczasz w świat biznesu, pracujesz nad swoją reputacją i pokazujesz, czy jesteś lojalny. Kiedy na tych dwóch płaszczyznach zaczynasz zawodzić, to może się okazać, że ciężko odbudować swoją reputację, a kiedy już ludzie zaczną traktować cię jako osobę nielojalną, to będzie ciężko ci postawić jakikolwiek biznes. I chciałbym, żebyście wyjeżdżając z tego miejsca, pojechali z myślą o tym, że po pierwsze jesteśmy w dobrym miejscu, jeśli chodzi o czas. Łukasz o tym mówił, że te cykle, które się po prostu dzieją w gospodarce, one się dzieją. I kiedy myślisz w kontekście czasu i produktu, który mamy, to jak rypnie gospodarka, to ty być może będziesz miał swój diament.
I wtedy zobaczysz, co to znaczy posiadać coś, co nie traci na wartości tylko dlatego, że pieniądz papierowy przestał być wiele wart. I druga rzecz, abyś pamiętał o tym, że partner, z którym się związałeś, to nie jest ktoś, kto pojawi się na chwilę na rynku, ale to ktoś, kto nawet wtedy, kiedy pojawiał się na rynku, kiedy nie było łatwo, bo kiedy doktor Lubosz jechał z tymi dwoma albo trzema tysiącami do tych swoich przyszłych współpracowników czy partnerów, to na pewno nie były łatwe rozmowy. Wyobraźcie sobie człowieka, który roztacza wizję czegoś, co do czego oni być może nie mieli kompletnie przekonania. Przyjechał młody człowiek z garstką banknotów i chce od nas odebrać diamenty. Czas pokazał, że skoro tamci wielcy dostawcy diamentów mu zaufali, to teraz pytanie, czy ty, budując ten biznes, jesteś w stanie obdarzyć zaufanie człowieka, który zyskał zaufanie tych, którzy wiedzą, jak siano zarabiać. I to jest ważne, że nie związaliśmy się z kimkolwiek, albo czasami, jak to bywa w niektórych tematach, wiążesz się z profilem na Facebooku. Znacie ten temat? Ktoś ma ładny profil na fejsie i proponuje cudowny biznes i ty mówisz, okej, z nim zrobię mega temat. Nie tak to działa. Kiedy myślimy o kontek- kiedy myślimy w kontekście biznesu diamentowego, kiedy myślimy o projekcie Diamond Certainty, to powinniśmy myśleć o nim dokładnie w taki sposób, że dzisiaj startuje coś wielkiego, ale muszę dać temu czas, zaangażowanie, bo dopiero wtedy będę miał profity, czyli wracam do tego, co mówiłem na samym początku. Słuchajcie, tyle. Jeszcze raz dziękuję każdemu z Was za to, że przyjechaliście. Bardzo dziękuję doktoru Luboszowi, dziękuję Jitce, że, że chcieliście być z nami tutaj. Jestem przekonany, że to, czego doświadczyliśmy przez te kilka godzin, to, czego nauczyliśmy się tutaj przez te kilka godzin, to będą rzeczy, które najzwyczajniej weźmiemy z sobą, przeniesiemy do naszego biznesu i one zaczną działać. Dla Ciebie i dla mnie. Jestem przekonany, że yy, też ten, też ten temat być może za kilka, kilkanaście miesięcy będzie tematem, o którym jeśli wytrwacie i zrobicie co należy, to inni do Was przyjdą i powiedzą: ty to miałeś szczęście, ty to trafiłeś w dobrym momencie, bo byłeś na początku. Słuchajcie, zauważmy, że jesteśmy w miejscu, w którym albo to bierzemy i robimy. I każdemu z nas życzę dokładnie tego zaangażowania, o którym słyszeliśmy tutaj właściwie z ust każdego z mówców. Każdemu z nas życzę tego, żebyśmy postrzegali rzeczy, które nam się przytrafiają w życiu, jeśli są sensowne, jako coś, co powinienem wziąć, zacząć obrabiać i niech to zacznie funkcjonować dla mnie. Tyle z mojej strony. Dziękuję jeszcze raz. Brawa dla Was za to, że byliście. Dla prelegentów zapraszamy do obiedzenia.